Dzień dobry. Zapraszam na wspólne spędzenie najbliższych trzydziestu minut w uwadze i skupieniu.
Do wody. Zostań, zostań.
W uwadze i skupieniu z pieskiem, który nafaszerowany jest rozgrzanymi węglikami i nieustannie próbuje wychodzić z ręki.
Trop.
Pomimo iż Asti skończyła już dwa lata i dopiero ostatnie kilka miesięcy jest w regularnym szkoleniu, spróbujemy przeprowadzić lekcję, w której zawarte będą elementy konkurencji konkursowych, takich jak włóczka zająca oraz odszukiwanie i aportowanie strzelonej zwierzyny w dużym polu. W tym odcinku będziesz mógł zaobserwować procesy warunkowania instrumentalnego, w których to pies uczy się, że pewne jego zachowania przyniosą przewidywalne konsekwencje, pozytywne lub negatywne.
Siad. Guba.
Pies będzie doświadczał, iż swoim zachowaniem może spowodować, że uzyska korzyść, dzięki temu będzie chciał współpracować. Zachowanie, które przyniosło mu korzyść, będzie przez niego powtarzane,
Puść.
a to, które przyniosło negatywne konsekwencje, zostanie natomiast wygaszone.
Siad. Waruj. Siad. Aport. Brawo, ładnie trzymaj. Noga.
Z warunkowaniem instrumentalnym nierozerwalnie wiąże się schemat, potocznie zwany kwadratem wzmocnień, czyli pozytywne wzmacnianie, pozytywne wygaszanie, negatywne wzmacnianie oraz negatywne wygaszanie.
Hej. Siad. Noga.
Oba typy wzmocnień powodują, że zachowanie będzie częściej powtarzane. Oba typy wygaszania, że będzie powtarzane rzadziej.
Dobry piesek.
Zachowania psa są determinowane przez wiele różnych niezależnych, lecz współdziałających ze sobą czynników natury biologicznej i wywodzą się z jego wcześniejszych doświadczeń.
Choć psy są biologicznie przygotowane do rozwoju w określony, specyficzny dla nich sposób i wytworzenia określonego zespołu możliwych cech i wzorców zachowania się, jednak ekspresja tych tendencji jest zmienna i uzależniona od tego, czego się pies w ciągu życia nauczył.
Asti. Zostań.
Ta zmienność adaptacyjna zawiera się oczywiście w pewnych ramach i jest ograniczona poprzez wrodzone uwarunkowania.
Naprzód.
Inaczej mówiąc, behawior kształtowany jest nie tylko poprzez predyspozycje genetyczne i ekspresję tych genów, ale też poprzez wpływ doświadczeń, jakie spotykają psa w ciągu jego życia.
Naprzód.
Rozwój zachowania psa, jako jego dostosowania się do środowiska, w jakim żyje, jest procesem ciągłym i wszelkie jego doświadczenia mogą stać się konstruktywnym elementem kształtującym jego zachowanie, bądź odwrotnie. Jedną z najważniejszych funkcji jest kształtowanie więzi społecznych i umiejętności współżycia z innymi osobnikami, psami i ludźmi.
Noga.
Dobra, wystarczy tego naukowego bełkotu. To był taki teścik na umiejętność skupienia się.
Noga.
Jeśli wytrzymałeś do tego momentu, to w nagrodę będę już mówił bardziej zrozumiałym językiem.
Wrrr, siad. Noga.
Aby pies był w ręku swojego przewodnika, należy go odpowiednio sformatować. Dosłownie, tak jak nasze dzieci w szkole podstawowej nie są tylko nauczane, ale i formatowane do życia w społeczeństwie.
Asti. Asti, siad. Naprzód.
Chodzi o to, by pies nie zaznał życia na własną łapę.
Kur. Dalej naprzód, naprzód.
Jeśli pies nie został oddelegowany do wykonania jakiegoś dłuższego zadania, jeśli nie widzi za sobą przewodnika i nie słyszy komend i gwizdków, to natychmiast powinien próbować wrócić do swojego zleceniodawcy po komplet zadań do wykonania. Gwarancją sukcesu jest odpowiednie formatowanie w młodym wieku. Dlatego dzieci zaczynają szkołę w wieku sześciu lat, a pieski powinny zaczynać w wieku trzech, czterech, pięciu miesięcy.
Dalej.
Przypadek naszej Asti jest dalece odmienny od tego ideału, ponieważ prawie do drugiego roku życia nie była ani uczona, ani formatowana.
Dobrze, dalej, dalej. Naprzód, naprzód.
Często słyszę narzekania, że jakiś wyżeł nie jest w stanie chwili usiedzieć, że nie jest w stanie się na chwilę zatrzymać i że nie reaguje na żadne komendy. W moim mniemaniu nie jest to oczywiście wina tego wyżła. Po prostu nie został odpowiednio sformatowany do życia w społeczeństwie.
Siad, zostań.
Używając słowa formatowanie, mam na myśli nadanie naszej relacji z psem odpowiedniej formy. Taką odpowiednią formą z mojego doświadczenia będzie sytuacja, gdzie pies jest w nas wpatrzony jak dwuletnie dziecko w swojego rodzica.
Zostań.
Jest od nas całkowicie zależny, jego los i odpowiedni rozwój leży w naszych rękach, a nam zależy, by wyrosło na mistrza świata.
Siad. Siad. Asinka, siadaj. Siad. Zostań.
Oczywiście samo podziwianie go za to, że jest na tym świecie, to będzie za mało, by to osiągnąć.
Siad. Zostań.
Osobnika odpowiednio sformatowanego w młodym wieku łatwo jest uczyć innych trudnych zadań i roli, jakie ma pełnić w dorosłym wieku.
Zostań.
Często udaje się nauczyć tych zadań i roli osobnika, który nie był formatowany w młodym wieku. Ale osiągnąć jest to o wiele trudniej oraz o wiele trudniejsza jest z nim codzienna praca, ponieważ może próbować wychodzić z ręki. Zapewne, gdybyśmy mieli odpowiednią wiedzę i czas, lepiej byśmy sformatowali nasze dzieci do życia w rodzinie, niż robi to nasza szkoła.
Dobry pies. Zostań. Dobry pies. Brawo, zostań. Siad.
Nie mając wiedzy i czasu, często oddajemy do szkoły nasze pieski, z którymi będziemy chcieli później polować. Nie jest to do końca zły pomysł, pod warunkiem, że poświęcimy czas i swoją uwagę oraz weźmiemy do siebie wszystkie wskazówki, które przekaże nam trener, który szkolił naszego psa. A jakież to trudne zadania i role czekają naszego myśliwskiego wyżła w dorosłym wieku? Zaraz spróbuję to szczegółowo wyjaśnić. Tymczasem poproszę o mały ukłon w naszym kierunku. Jeśli oglądasz nasz kanał i miałbyś ochotę go wesprzeć, to kliknij w kciuka oznaczającego polubienie oraz zasubskrybuj. Subskrypcji mamy już pięć tysięcy i właśnie zaczęliśmy pracę nad drugą piątką.
Noga.
Miej w tym swój udział, a my będziemy mieć udział w szkoleniu Twojego wyżła.
Co ty robisz? Wróć! Asti. Hop. Noga. Fej.
Trudne zadania i role, jakie ma pełnić wyżeł w dorosłym wieku, to przede wszystkim wystawianie, czyli stójka.
Siad.
Należy nad nią zacząć pracować jak najwcześniej, już w wieku szczenięcym, między trzecim a siódmym miesiącem życia. Przebywając w tym czasie w naturalnym terenie i spotykając naturalnego bażanta, jesteśmy w stanie osiągnąć naprawdę wysoki poziom. Niestety, często ten czas wyżły marnują na zabawę w ogrodzie z innymi psami lub z dziećmi.
Noga.
I tu się kłania poziom świadomości właściciela młodego wyżła, który właśnie staramy się podnosić. Kolejne zadanie to okładanie, czyli sukcesywne i świadome przeszukiwanie otwartego pola pod wiatr. I tak naprawdę dobrze urodzonego wyżła wcale nie trzeba tego uczyć, ponieważ one się z tym rodzą. Należy mu jedynie umożliwić doskonalenie tej umiejętności. To tak pokrótce i w kilku słowach, ale przejdźmy do tego, co na ekranie, bo właśnie zaczęła się zguba.
Siad.
Nie jest to konkurencja konkursowa, ale wprawka do włóczki, ponieważ chcemy, by pies z wiatrem i po naszym śladzie wrócił po przedmiot, który zostawiliśmy.
Zguba. Brawo. Dobra Astinka. Dobry piesek. Puść. Noga.
Oczywiście konieczna jest już umiejętność aportowania.
Halo.
Oczekujemy, by zrobił to jak najszybciej, bez ociągania się i zastanawiania.
Stop.
Wykonując codzienne rutynowe ćwiczenia z naszym wyżłem, starajmy się, by nie gonił rzuconego przedmiotu.
Siad. Waruj. Zostań.
Dbajmy o to, by cierpliwie leżał w warowaniu. Potem usiadł cierpliwie i dopiero na wyraźną komendę aportował.
Siad. Waruj.
Słowo aport jest na tyle kompletne i wyraziste w swoim znaczeniu, by nie dodawać do niego, tak jak inni niektórzy amatorzy stosują na przykład przynieś aport czy oddaj aport.
Siad. Aport. Brawo. Ładnie trzymaj. Aport.
Pochodzi ono z języka francuskiego i zachęcam, by sobie w słowniku sprawdzić jego znaczenie.
Aport. Trzymaj.
Puść. Naprzód.
W szkoleniu i w wprowadzeniu wyżła należy być konkretnym i konsekwentnym, czyli używać jednej komendy do danej czynności, czyli siad to siad, waruj to waruj, a wróć i zamelduj się to dwa gwizdki.
Dobry piesek. Waruj. Waruj. Zostań.
Kolejność wykonywania działań jest taka, iż po warowaniu zawsze jest siad i nie ma od tego odstępstwa. Należy wystrzegać się wydawania w warowaniu innych poleceń niż siad.
Daj siad. Szukaj aport.
Pojedynczy gwizdek jest sygnałem do zmiany kierunku szukania, a słowo rewir do wrócenia w obszar, z którego pies właśnie wychodzi.
Rewir. Czołem. Trzymaj. Puść. Naprzód.
Do wody. Fej. Asti. Do wody. Ej, co ty robisz? Brzydko! Fej! Asti! Zapraszam. Asti. Siad. Do wody. Hej, ku... Tu zapraszam. Do wody.
Próba wyjścia z ręki nie powinna wyprowadzić nas z równowagi, a przynajmniej nie możemy dać po sobie znać, że pies to osiągnął.
Do wody idź. Naprzód. Asti. Do wody. Do wody.
Komenda fej, negująca zachowanie, jest przykładem pozytywnego wygaszania z kwadratu wzmocnień, czyli fej jest negatywną konsekwencją zachowania psa.
Fej. Asti. Zapraszam. Do wody. Fe. Dawaj, dawaj. Tutaj. Asti. Do wody. Zostań, zostań. Dobry piesek. Do wody, do wody. Tak, dobrze, dobrze. Fej. Tak, tak.
Brawo, brawo. Brawo, Asti. Ślicznie.
Pies wraca na gwizdki przez wodę i jest pozytywnie wzmocniony miłym tonem i smakołykiem.
Dobry piesek. Do, zostań, spokojnie. Do wody.
Jak widzisz, to działa. Nie jest to nic nowego, a metodę tą opracowano naukowo w latach czterdziestych dwudziestego wieku.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Do wody. Dobry pies. Brawo, Astinka. Dobry piesek. Noga. Siad. Do wody. Uważaj. Halo, uważaj, uważaj. Aport. Dawaj, dawaj. Brawo. Dobry pies. Puść. Naprzód. Waruj. Waruj. Siad. Noga. Do wody. Aport! Pięknie, pięknie. Brawo. Puść. Ślicznie, Asti. Dobry pies. Tak. Naprzód.
Pójdziemy sobie teraz przy nodze do samochodu, gdzie Asti poczeka, aż założymy włóczkę zająca, której pies nie może widzieć, i wyłożymy w dużym polu dwie sztuki zwierzyny do odszukania i zaaportowania. Czyli jak zwykle najfajniejsze sceny w odcinku zamieszczam na koniec, dla najbardziej wytrwałych. Skoro nadal oglądasz ten odcinek, to znaczy, że jesteś głęboko zainteresowany tematem prowadzenia swojego wyżła.
Zostań.
Zostań z nami do końca, a nie ominą cię najfajniejsze sceny z odszukiwania i aportowania.
Noga.
Jeśli masz pytania, na przykład odnośnie konkursów, możesz zadać je w komentarzach.
Noga.
Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Przypominam o lajkach i subskrypcjach. Będę wdzięczny również za udostępnianie tego odcinka. Tymczasem dziękuję za uwagę i wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia w polu. Darz bór.
Równaj noga. Co ty robisz? Noga. Nie. Siad. Naprzód szukaj. Naprzód. Naprzód szukaj. Naprzód. Dalej, dalej szukaj.
Brawo, Astinka, dobry piesek, ślicznie. Puść. Naprzód. Jeszcze poszukaj. Pięknie. Brawo, Asti. Ślicznie. Dobry piesek, bardzo ładnie. Puść. Noga. Waruj. Waruj. Zostań. Siad. Noga. Trop.
Ślicznie, brawo, Asti. Dobry piesek. Pięknie. A. Puść. Ach, pięknie, dobry piesek. Noga. Siad. Zostań. Zostań. Do wozu. Bardzo ładnie. Brawo, dobry pies. Dobry pies. Tak. Dobry piesek. Zostajemy.